Tajny oddział złożony z młodych, wyselekcjonowanych kobiet, które miały odegrać delikatną i niepokojącą rolę w wyłącznej służbie Kim Jong-una. Zostań do końca filmu i dowiedz się, jaka jest prawda. Pamiętaj, że przesyłamy filmy co tydzień, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomienia, aby mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z naszych nowych filmów. Początek. Od wczesnych dni reżimu północno-koreańskiego tajemnica jest stała. Korea Północna pod przywództwem Kim Jong-una udoskonaliła sztukę hermetyzmu. Za nieskazitelnymi marszami wojskowymi, zsynchronizowanymi paradami i nacjonalistycznymi przemówieniami kryje się ukryty świat, który tylko nielicznym udało się dostrzec. Wśród najbardziej uporczywych i przerażających plotek, jakie rozeszły się po kraju, jest jedna, która wywołała poruszenie w międzynarodowych mediach i pomimo negatywnej opinii reżimu nadal podsyca globalną zarazę. Rzekome istnienie tajnego oddziału składającego się z młodych kobiet, wybranych do zaspokojenia życzeń i potrzeb najwyższego przywódcy. Grupa niewidzialna dla zwykłych obywateli, ale jej istnienie było sugerowane przez dezerterów, badaczy i nieoficjalne raporty od dziesięcioleci. Szwadron ten, o którym mówi się cicho nawet poza granicami Korei Północnej, byłby instytucją odziedziczoną, niepisaną, ale dobrze chronioną tradycją, stworzoną przez samego założyciela reżimu Kim Il-sena. Zgodnie z tymi zapisami miał być ustanowiony jako sposób nagradzania władzy absolutnej, oferowania przywódcom środowiska pełnego zadowolenia i umacniania ich boskiej pozycji wobec wyznawców. Z biegiem lat struktura nie tylko została utrzymana, ale i udoskonalona. Kim Jong-il, syn założyciela i ojciec obecnego pełnomocnika, rozszerzyłby zasięg tej grupy, profesjonalizując ją, wyposażając ją w surowe zasady, rygorystyczne procedury i ekstremalny poziom nadzoru. Pamiętaj, że wysyłamy filmy co tydzień. Nie zapomnij subskrybować. Kiedy Kim Jong-un doszedł do władzy, młody i otoczony niepewnością, wielu uważało, że tradycyjny model reżimu może zacząć wykazywać oznaki transformacji, ale to, co się stało, było wręcz przeciwnie. Według różnych źródeł wzmocniło wiele najstarszych i najbardziej tajnych praktyk, a wśród nich, jak twierdzą, jest ten wybrany oddział. Niepokojące jest nie tylko jego istnienie, ale sposób, w jaki zostałby zmontowany. Z precyzją, kontrolą i skrupulatnym systemem selekcji, który zaczyna się w nieoczekiwanych miejscach.
Twierdzono, że proces wyboru członków drużyny odbywa się nie w luksusowych salach i biurach partii, ale w szkołach, uniwersytetach i na imprezach artystycznych. Według zeznań dezerterów, którzy żyli pod reżimem, przedstawiciele państwa regularnie odwiedzają placówki oświatowe wysokiego szczebla w poszukiwaniu młodych ludzi, którzy spełniają określone standardy. Piękno, talent, posłuszeństwo i nienaganne zachowanie byłyby głównymi wymaganiami. Po zidentyfikowaniu kandydatki zostaną zwrócone z propozycją przebraną za szansę narodową. Służyć ojczyźnie w wyjątkowy, ekskluzywny sposób na najwyższym poziomie. Większość nie może odmówić. W kraju, w którym zły gest może oznaczać zniknięcie, te oferty są milczącymi rozkazami. Potem przyszła izolacja. Wybrane, zawsze według tych źródeł, są przenoszone do tajnych rezydencji, kompleksów pod stałą obserwacją, gdzie rozpoczynają intensywne szkolenie. Tam nauczyliby się protokołu, etykiety, sztuki, muzyki i wszystkiego, czego potrzeba, aby zintegrować się z prywatnymi wydarzeniami w najbardziej zamkniętym kręgu władzy. Będą one również przeszkolone w zachowaniu absolutnej dyskrecji, ponieważ każde niewłaściwe słowo, nawet między sobą, może mieć ostateczne konsekwencje. Czekaj, a ty co o tym wszystkim myślisz? Daj nam znać swoją opinię w komentarzach. Jednym z najbardziej niepokojących aspektów tej historii jest poziom izolacji, jaki przeżywałyby te młode kobiety. Po wejściu do systemu nie mogliby swobodnie komunikować się z rodzinami i opuszczać placówki bez pozwolenia. Stają się cennymi częściami symbolicznej machiny, której jedyną misją jest odzwierciedlenie potęgi i dominacji najwyższego przywódcy. Według doniesień zewnętrznych celem nie byłoby po prostu pełnienie ról na spotkaniach lub imprezach, ale bycie częścią równoległego wszechświata, w którym Kim Jong-un mógłby się zrelaksować, zachować nienaruszone ego i przeżyć doświadczenia, które nie zagrażają jego wizerunkowi publicznemu. Wszystko to miałoby miejsce w całkowicie kontrolowanym środowisku. Kobiety wchodzące w skład tego oddziału podczas pełnienia funkcji miałyby zupełnie inne życie niż przeciętny obywatel. Mieliby dostęp do towarów importowanych, luksusowych ubrań, wysokiej jakości opieki medycznej, wyrafinowanej edukacji i zakwaterowania w ośrodkach, które mają niewiele wspólnego z polityką oszczędnościową w pozostałej części kraju. W wielu przypadkach doświadczenie to może trwać latami, aż z powodu wieku, zmian wewnętrznych lub prostych decyzji kierowniczych przestają być częścią grupy.
Władze Korei Północnej miały wówczas dopilnować, by ich milczenie było trwałe. Niektóre zeznania mówią, że wiele z nich otrzymuje pokaźną sumę pieniędzy, inne wyszłyby za mąż za wysokich urzędników partyjnych, aby zapewnić sobie lojalność. Lojalność jest kupowana lub narzucana. Nie ma oficjalnych zapisów potwierdzających istnienie tego oddziału. Prasa państwowa nigdy o czymś takim nie wspomina, a każda próba nawiązania kontaktu z zagranicznymi mediami jest automatycznie kwalifikowana jako propaganda wroga. Jednak milczenie reżimu nie powstrzymało rozprzestrzeniania się tych historii, zwłaszcza gdy niektóre głosy z wygnania ośmielają się mówić. Jedną z najczęściej cytowanych historii jest historia kobiety, która uciekła z kraju i twierdziła, że była świadkiem wewnętrznych działań oddziału. Mówiła, że w grupie istniały hierarchie, rywalizacja i ciągły strach przed zastąpieniem lub ukaraniem za drobne błędy. Jeśli jeszcze go nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić i aktywować dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy dodamy nową treść. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że według analityków istnienie takiego oddziału nie byłoby po prostu osobistą ekstrawagancją lidera, ale starannie zaprojektowaną strategią wzmocnienia jego absolutnej postaci władzy, pokazywanie, że ma dostęp do wszystkiego, że nikt nie jest ponad nim, że nawet najbardziej intymne rzeczy są do jego dyspozycji, jest częścią opowieści, która podtrzymuje jego mandat. W społeczeństwie, w którym przywódca jest przedstawiany niemal jak żywy Bóg, szwadron przyszedłby potwierdzić, że jego zasięg nie jest ograniczony, że jego wpływ rozciąga się na wszystkie aspekty życia. Jest w tym również wymiar polityczny. Niektórzy eksperci twierdzą, że szwadron nie tylko służyłby liderowi, ale także byłby wykorzystywany w spotkaniach z sojusznikami lub ważnymi gośćmi. W tym przypadku uczestniczki mogłyby być przedstawiane jako ambasadorki kultury, których zadaniem byłoby ułatwianie spotkań i umacnianie więzi lojalności. Gdyby to była prawda, mielibyśmy do czynienia z jeszcze bardziej niepokojącym wykorzystaniem tych młodych kobiet, nie tylko jako towarzystwa, ale jako narzędzia dyplomatyczne owinięte w aksamit. Psychologiczny wpływ na członki zespołu jest rzadko poruszany. Dorastanie w społeczeństwie, w którym nie ma możliwości odrzucenia rozkazu, w którym nagradza się posłuszeństwo, a milczenie jest prawem, prowadzi wiele z tych młodych kobiet do akceptacji tego, co ich dotyczy, nawet nie rozumiejąc, co to oznacza. Niektórzy mogą postrzegać to jako okazję do awansu, inne jak wyrok skazujący pod przykrywką przywileju. Prawda jest taka, że jak już wejdziesz, nie ma już odwrotu. Są pod stałą obserwacją, nie tylko ze strony państwa, ale także między sobą.
Nieufność i konkurencja są nieuniknione. W ostatnich latach Korea Północna starała się przedstawić światu bardziej wyrafinowany obraz. Wysyłała delegacje sportowe, organizowała imprezy kulturalne i pozwoliła niektórym zagranicznym mediom odwiedzić pewne części kraju. Wysiłki te nie zdołały jednak usunąć aury tajemniczości otaczającej reżim. Dopóki nie będzie przejrzystości, plotki będą się rozrastać. Niewielu z nich jest tak uciążliwych i uporczywych jak tajna eskadra żyjąca w cieniu władzy. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli chcesz, mnie zapraszam do dania nam lubię, aby kontynuować tworzenie więcej filmów jak ten. Oprócz nie zapomnij subskrybować i aktywować dzwonek, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę wielkiego dnia, do następnego.